W kolejnym ćwiczeniu będziemy sobie chcieli mobilizować bezpośrednio nerw kulszowy. Taka mobilizacja nerwu kulszowego będzie poprawiała jego ukrwienie, będzie zmniejszała jego uwrażliwienie, więc będzie to bardzo fajna mobilizacja przeciwbólowa. W tej pozycji łapiemy sobie nogę pod kolanem, chcemy mieć mniej więcej kąt prosty w stawie biodrowym i żeby napiąć cały nerw, musimy sobie zgiąć stopę i wyprostować kolano. W tej pozycji również możemy sobie delikatnie populsować, natomiast mobilizację nerwu zawsze chcemy wykonywać bardzo delikatnie, ponieważ znacznie łatwiej jest go podrażnić niż struktury na przykład mięśniowe czy stawowe. Także pierwsze dni tego ćwiczenia na pewno nie chcemy rozciągać tego nerwu na 100%, tylko takie 50-60, naprawdę bardzo delikatnie, a ten efekt i tak będzie odczuwalny.